Za nami rywalizacja w pierwszej kolejce szóstego sezonu T E B Szkolnej Ligi Esportowej dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Teraz przyszedł czas, żebyście zobaczyli razem z nami, jak wyglądały zmagania i najciekawsze momenty pierwszego tygodnia walki. O, o, ale teraz afera, afera, bo tu już eliminacje posypały się na konto ekipy z Katowic. Jeszcze walczy o tę rundę zawodnik z Piotrkowa. Proszę, jaki klaczyk wygrany. dziewięć osiem siedem od Banana. No i teraz właśnie ta warstwa pojedynku, że muszą myśleć o tym jako starciu z całą drużyną. Ależ poleciał, ależ teraz rozprawił się z oponentami C dziewięć osiem siedem. Ale może na te pistole teraz przyjdzie czas. Na razie Marcinek z eliminacją. On sobie gra tego premierka. On teraz leci po punkt być może dla drużynki. Marcinek jeszcze raz, ależ ratuje, ależ wyciąga teraz tę rundę i być może całą mapę dla swojego zespołu. Stepi, jest przejście za białą, tego na razie Zerf w ogóle nie podejrzewa i fraguje, fraguje po raz kolejny Stepi. Smoke na pakę, oszuka delikatnie tym samym przeciwnika, chociaż tu próba brojenia na raz jeszcze z fleszykiem, to się uda. pięć do pięciu, ależ runda od Stepiego. Jeszcze Palak, dwa zaczepne, jeden smoke, no ma, ma wszystko do dyspozycji ekipa atakująca, żeby to spotkanie wygrać i Marcinek razem z Proxim w ładnym stylu kończą tę mapę, kończą to spotkanie. dwa do zera dla ekipy z Katowic. Rich Disease z eliminacją pod Spike Site'em B, tutaj już przewaga defensywy, jeszcze kolejna eliminacja dla tego zawodnika, teraz jeden na dwóch, Tatsumatru kontra dwóch oponentów, próbuje Eldon wychylać w stronę Kajo, no ale trzeba, trzeba uważać na tego zawodnika, bo wiele eliminacji już był w stanie zdobyć w tym meczu. No i wierzę, że mimo wszystko będzie walczył o tę ostatnią eliminację i Tatsumatru kończy nam mapę numer jeden. No, dwa celowniki przygotowane na to, żeby Spade sobie w tej rundzie poradzić. Namierzony, zamarkowany Waki. Matrix już w połowie, zdefuzowany Spike, ależ teraz świetnie Rich Disease wyciąga tego trzeciego fraga i nie ma szans na to, żeby wygrać taką rundę po stronie grudziądzkiej ekipy, ale świetny klacz w wykonaniu Rich Disease. Też pojawili się gracze ekipy defensywnej. No ależ teraz pięknie Mixon. Teraz jedno potknięcie, siedem dziesięć, potem być może faktycznie ta runda ekonomiczna. Ósmy punkt dla ekipy z Grudziądza też jest jak najbardziej możliwy. No ale Rich Disease, podwójne otwarcie, trzeci, czwarty frag dla niego. No nie ma o czym mówić w tej rundzie. To jest przejazd, to jest dominacja Rich Disease. Teraz jeszcze ostatnia eliminacja dla niego. Mamy pierwszego ace'a w tym spotkaniu. Kolejna szansa dla Rich Disease, żeby pójść po ace'a. W trakcie pojedynku na Iceboxie zblokował się jeszcze Eldon Chef. No to nie ma wielkiego znaczenia, ktoś w końcu tę eliminację zdobędzie. Próbuje zrobić to Rich Disease po drugiego ace'a.
Niemniej jednak teraz wjazd ze strony formacji z Katowic. Filipek pomiędzy czwórką rywali, jednak w końcu może zostać wyeliminowany. Nie, nie dopali się, wyjdzie z tego wszystkiego cało. Niemniej jednak pojawia się z teleportacją Archie, pojawia się z wjazdem yy, komedii. No i eliminacje padną łupem ekipy z Gdańska, która teoretycznie podczas yy, naciskana, podczas ucieczki jednak obracają całą tę sytuację na swoją korzyść. Ale podejście po raz kolejny pod mida, bomba głębinowa już odpalona, próbują łapać, aczkolwiek będzie w stanie wyfleszować to wszystko Kog'Maw. No i pchają się pod topór, pchają się pod gilotynę zawodnicy z Katowic. Gdańsk po prostu wyłapie, przerotuje i wykończy formację przeciwną. Ceniping kupuje czasu ile może swojej formacji, aby ci dołączyli. Paranoja już dograna, próbują coś znaleźć zawodnicy z Katowic, jednak nie wiem, czy to nie obróci się przeciwko nim, bo Lajcik wszystko wytańczy, wyeliminuje trzech wrogów, oczywiście w tym momencie Archie. Triple kill dla niego. Dodatkowo czwarta eliminacja również powędrowała wcześniej na Matysie. Ten dopiero pojawia nam się na mapie, ale Trushot Barrage w końcu trafione i eliminuje tym samym przeciwnego strzelca w końcu, w końcu Kokos. W końcu pojawia nam się Lajcik, ten będzie szukał Kokos, podrzucony, czy będzie starczyło obrażeń, aby go wyeliminować? Fleszuje za nim komedii, jednak teraz uziemiony, nie będzie w stanie jakkolwiek dodać tych kluczowych, letalnych obrażeń właśnie komedii, aczkolwiek Lajcik pomoże w tym wszystkim. Dwie eliminacje już na jego koncie, do tego dołożony triple kill, a kwadra podebrana, jednak na Filipku może uda się ją dopiąć, bez pentakilla tym razem. No, niestety, niestety ten podebrany, a może nawet i bez kwadry, chociaż Filipek jeszcze zeslowowany, no i to musi być eliminacja na korzyść Lajcika. Oczywiście Ace bez kwadry, tym razem ta nieoficjalna. Wiecie co? Papa.